W Bułgarii rewelacja, wreszcie będę miała co robić na obiady, a nie tylko kofta, bo już mi zbrzydła. <laughs> Ale no jest drogo.
Może tu wszyscy na gusy.
Naszukaliśmy się tyle parkingu, jak w końcu zaparkowaliśmy, to się okazało, że plaża nudystów.
No zobaczcie, jakie fale są. Straszne. Ratownicy non-stop, non-stop gwiżdżą.
Z Turcji tutaj do Bułgarii, tak, i tak się niesamowicie wszystko zmieniło.
200. No. Zmieniło.
Mnóstwo turystów, praktycznie zero wolnych parkingów, nawet na płatnych parkingach wszystko.
Polaków tyle.
Przy przejściu granicznym jest tylko jedna jedyna stacja benzynowa, na której stoi automat do zakupu winiety. Obsługiwany jest tylko gotówką i tylko gotówką w walucie tu w Bułgarii. I nie ma innej możliwości. A po Bułgarii, z tego co wyczytaliśmy, wszędzie powinniśmy mieć winietę na wszystkich drogach.
Jeszcze mam pomysł.
A jeszcze ta pani powiedziała nam, że następna stacja benzynowa, następne winiety są w Burgas, czyli jakieś 60 km stąd.
W Burgas. Ale nie 60, 80.
79 km stąd.
Wiecie co? Jeszcze jest jedna opcja. Cofnąć się do granicy i wymienić kasę na tę jej. Te tyle leje? Co to jest?
Lew.
Lew bułgarski.
Aha.
Wymienimy. Tylko musimy się dowiedzieć, dobra.
Dobra, to idziemy się dowiedzieć, ile kosztuje winieta na tydzień.
Bo jest 4,40. Bo tyle żeśmy wymienili.
Jedno ich to jest 2,48 na polskie.
1,9.
I ja liczę tak, czyli
No nie, to nie może być. To się nie zgadza. Bo się nie zgadza. Bo 1 euro, 4,40.
Le, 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 le. Nagrywam, nagrywam, nagrywam.
No nagrywaj, dobra, jadę, no.
Jak można pieniądze w obcej walucie przeliczać na euro, jak się jest, kurde, z Polski i ma się w swoim kraju złotówki?
dokładnie.
Ja pierdzielę, jak on mnie z tym irytuje. Dobra, bo chciałam powiedzieć na temat winiety, zdążył mnie wkurzyć z tymi swoimi walutami.
No.
No, ogólnie to pani nam pomogła kupić tą winietę, bo przecież tam było tyle klikania. Czemu ty mi zawsze włączasz ten samochód, jak ja coś nagrywam i mówię?
Bo mam dużo paliwa, a to kosztuje tanio paliwo. Bo ja to przeliczam w euro, a dwa ich bułgarskie te lewy to jest 1 euro, czyli 4,40.
No.
Dziękuję, do widzenia. A wy to co tam możecie przeliczać po waszemu, po polskiemu.
A ja jestem, kurde, z Polski i przeliczam na złotówki. Będę myśleć w polskich i jeszcze później w euro.
Jeden lew to 2,28.
No dobrze, 2,28.
No tak. Na polskie.
No. Tak.
Dobra, kupiliśmy winietę na tydzień. Zapłaciliśmy za nią 13 lew
Lewów. Jakbyśmy u pani kupili, to byśmy zapłacili 10 euro, czyli byśmy zapłacili prawie 20 lewów. A my się cofnęliśmy 100 metrów i wymieniliśmy kasę i mamy...
w kantorze. I mamy trochę lewów i stwierdziłam, że te 7 lewów, co nam zostało, to ja przetracę na słodycze tutaj.
Dobra. Resztę będziemy płacić kartą, bo tutaj kartą nie szło. Karta, no card.
Ewentualnie tu jeszcze był bankomat i mogliśmy sobie wypłacić pieniądze z bankomatu.
Tak, ale nie wiadomo, jakby nam pociągnął bankomat, jeszcze byśmy wyszli na tym jak Zawadzki na mydle, więc mamy i euro, i dolary.
Wolne, możesz jechać. A, no właśnie, miałam wam powiedzieć. O 22:08 byłam już pierwszy raz w kantorze, bo my się do niego teraz cofnęliśmy, czyli przejazd przez granicę zajął nam równiutkie 2 godziny. Równiutkie 2 godziny od momentu, kiedy wjechaliśmy na granicę. No nie gaś mi światła, jak nagrywam.
Nie gaszę, nie gaszę.
No.
Wybiłeś ją z rytmu.
No, ale powiem wam tak.
No bo mi tu kurde grzebie.
Piesek nam uratował życie, bo nas w ogóle nie sprawdzali, jak otworzy.
Jak otwierali, kazali nam non stop otwierać te drzwi, zaglądali nam do samochodu. Niko jak zaczął drzeć jadaczkę i szczekać, to oni wszyscy tylko kiwali, zamykali i kazali nam Oliwia go próbowała uciszyć, a ja mówię, no przecież super, że on szczeka.
Do widzenia.
Oni w ogóle tu nie chcieli do nas zaglądać, jak widzieli, jak on drze ten pysk.
Nie, tylko pani chciała zajrzeć do łazienki.
No, kazała otworzyć drzwi, zobaczyła, że tam jest łazienka i ten dar mordę.
Tak.
<laughs> I to było na tyle.
Mieliśmy dwie kontrole po stronie bułgarskiej. O. Dwie, tak? Dwie. Dwie. Dwóch panów i jedna pani.
Tak. No dobra, więc co?
Widzicie?
Winietę mamy, jesteśmy w Bułgarii. Te ich przepisy z winietami są ciekawe. Z tego, co zrozumieliśmy, to na wszystkich drogach poza miejscami zamieszkania powinniśmy mieć winiety. Bez względu na to, czy to jest autostrada, czy ekspresówka. Czy tak jest, czy tak nie jest, nie będziemy ryzykować. Mamy. Jezus, dużo nas to nie kosztowało, nie będziemy ryzykować.
Wiecie, za takie pieniądze nie ma co ryzykować.
No dokładnie.
A tak szczerze, czy są te autostrady, czy nie ma?
Teraz mieliśmy 79 km, już w tej chwili 78. Wow, ujechaliśmy kilometr. W kierunku Burgas, bez względu na to, czy mieliśmy wpisane drogi płatne, czy bezpłatne, zawsze jest tyle samo kilometrów. Są slalomy, prawo, lewo, zakręty i to nie wygląda wcale na autostrady tutaj.
Nie, to nie jest tak. To jest tak, że jakbyśmy jechali od strony W kierunku Turcji do Serbii, to tam są piękne autostrady. A tutaj, tu gdzie jedziemy, to tak patrzę na tą mapę, to same do Rumunii, same zygzaki i kiepsko to wygląda, więc nie wiem, kupiliśmy winietę, ale tak szczerze nie wiem po co, ale no po co, wiemy po co.
Serpentyny. No bo...
Żeby nam czasami mandatu nie dali,
No właśnie. Kolejnego!
ale wiemy, że pojedziemy takimi drogami. No, więc tak to wygląda. Jest ciemno, nie wiemy, gdzie będziemy spali.
No, jest ciemno. Za jakiś czas się zatrzymamy, pójdziemy spać i co? No i widzimy się jutro. Do zobaczenia, pa!
Cześć.
Dobry. Noc spędziliśmy na takim cichym parkingu. Teraz chcieliśmy kupić chleb. I Oliwia mówi, tutaj jest chleb. Tu wszyscy idą, wychodzą z chlebem, ale pokażę wam tylko wejście, nie będę wchodzić. Zresztą wchodzi się takim wejściem. I tutaj jest takie coś, ja mówię do Marka, niemożliwe, to jest zamknięte jakieś kraty, ale faktycznie, o, wychodzi jakaś pani, ale faktycznie tam za tymi kratami jest sklep. Czekajcie, przejdzie, to ja pójdę jeszcze raz wam pokazać. Popatrzcie, jak to wygląda za takimi kratami. Z zewnątrz to w ogóle nie wyglądało jak sklep. Ja w życiu bym tutaj nie podeszła, nie pomyślałabym, że tutaj może być jakiś spożywczak, no ale faktycznie ludzie tam chodzili. A co ciekawe, nie ma chleba. <laughs> Jednak nie pojechaliśmy do Burgas, bo stwierdziliśmy, że nic tam ciekawego nie ma. Przyjechaliśmy do miejscowości Sozopol i przyszliśmy do Lidla. Słuchajcie, Lidl jak w Polsce, tyle towaru, tyle wyboru. Ech, w porównaniu do Turcji, to tutaj jest rewelacja. W Turcji w ogóle nie było żadnych takich wielkich marketów jak tutaj Lidl. Widać, że jest potężny jak u nas i tyle towaru, tyle wyboru. Wreszcie zjemy sobie coś dobrego na obiad. Też 18 groszy takie bułeczki. Chlebek.
Chlebek jeden, tu jest.
Pizzerinki, Boże, w Turcji w ogóle nie było takiego jedzenia.
2,30.
Jesteśmy uratowani. <laughs>
Jesteśmy w
O, jesteśmy w Unii. Małe arbuzy, melony. Pomidory?
Co?
Mamy pomidory?
No nie wiem, Oliwia chciała.
Jeden lek to 2,35. Wydaje mi się, że nie. Weź.
Jaki lek?
Jeden lew, no, jeden lew to 2,35. A leki są w Albanii. <laughs> A lewy w Bułgarii.
Ale my jeszcze mamy ze z tego, nie?
Ja już nie chcę.
Tego cebapi.
<laughs> Kofta to się tu nazywa, nie cepapi.
To jest kofta? To nie jest kofta, nie?
Jeszcze moje ukochane ciasteczka. Jak w Polsce jest wybór wszystkiego, jest ogromny. Ale fakt faktem, jak byliśmy w Turcji było bardzo dużo słodyczy, bardzo dużo i bardzo tanie, ale były tak niedobre. My tyle tego wieziemy z powrotem do Polski. W międzyczasie tak się pewnie to wszystko powyrzuca, bo są po prostu niedobre.
Ania, normalnie gołąbki. <laughs> Już normalnie wróciliśmy do cywilizacji.
Normalnie Unia.
Może w Polsce nie jest
Pesto. O, czerwone pesto. Szukaliśmy w całej Turcji, nigdzie nie znaleźliśmy. Oni mają tylko zielone pesto.
Zielone.
Aha. Szaleni z tym zielonym pesto. No nie ma. To doskonały zestaw z Lidla.
Цуци, гледай тук, Али, госпожата, виж, прави снимка.
<laughs> Piwko z dzieciątkiem z Lidla. Jezu, z tymi ich literami i z tym odczytaniem tego ich tekstu. Prosecco.
Ale tutaj jest fajne winko słodkie.
Jest takie inne. Zaraz podejdę do ciebie. Różowa. Tu jest na przykład Aperol. 24,99.
Są takie po 8, po 6.
To są chyba te ceny te z góry, nie?
Mhm.
A tu te.
A tu niżej. O, tu macie. To jest po 8.
Widać, że to są takie butelki mało zachęcające.
Też żółte jest, tak. Ale czemu? Nawet na prezent komuś. <laughs>
O, pokazywałam są.
No ale zawsze można policzyć to razy dwa, troszkę może na górkę.
Piwko zero. Podsumowując, Lidla jest full towaru tutaj w Bułgarii. Rewelacja, wreszcie będę miała co robić na obiady, a nie tylko kofta, bo już mi zbrzydła. <laughs> Ale no jest drogo. W porównaniu do Turcji jest dużo drożej.
Dużo drożej, no.
Dużo drożej. Jest duży wybór, ale jest drożej.
Tylko że... Tak, ale no mniejszy wybór, bo w Turcji to nie ma takiego wyboru. Tutaj jest po prostu...
Większy wybór.
No tutaj jest większy, tutaj jest po prostu wszystko. To co u nas, nie?
Ceny porównywalne do Polski, ale nawet mniejsze bym powiedziała.
No ale
Powiedziałabym, że mniejsze?
Mniejsze niż w Polsce.
powiem wam, że pomidory mnie przeraziły.
Niektóre produkty.
10 zł.
No zależy jaki produkt.
I to najtańsze, można powiedzieć. Pomidory drogie, no kurde.
Zbieramy się. Pierdzielaj.
Ej, tu wszystkie na gusy.
Naszukaliśmy się tyle parkingu, jak w końcu zaparkowaliśmy, to się okazało, że plaża nudystów.
Przyjemny piaseczek, dokładnie jak w Polsce. A idziemy zobaczyć, jaka woda. Drobne muszelki.
To jest sierpień.
Ale czyściutka. No, powiem wam, że mało osób się kąpie. O kurde.
O kurde.
No może to nie jest to, co w Polsce.
Ale zimna jest. Jest sierpień. To w innym <clears throat> miesiącu to już w ogóle.
Czekajcie. O, Niko, fale. Oliwia, weźmiesz mi ją? Fale są, Niko! Ale woda jest czystsza niż w Turcji.
Czyściutka, nie?
Ale po chwili już nie jest taka zimna. No dobra. To ja chyba jednak najpierw zdejmę sukienkę. To są za duże fale, zaraz będę cała mokra. Już dobrze, Niko. Fale są, fale. Nie lubisz, nie? Ty lubisz spokojną wodę. Jest czerwona flaga, nie można się kąpać.
Ale powiem wam, że woda jest fajna, bo jak wszedłem, to nawet cieplutka już jest. Na początku jest taki szok. Ale jest bardzo czyściutka. To trzeba przyznać. I plaże też są tutaj w tym miejscu, gdzie jesteśmy, są ładne. Zobaczymy, co będzie dalej. Jak pojedziemy w stronę Złotych Piasków, czy tam też jest tak ładnie? Same muszelki, nie?
Brała.
No fajne, fajne w ogóle są te plaże piaszczyste, takie ładniejsze niż w Turcji, można powiedzieć. Bo jest ten piach taki ładniejszy, czyli czystszy. W Turcji to był taki brudny, taki szary, no nieładny. Chyba że były kamyszki gdzieniegdzie, to było fajnie, a tak to...
Niko!
No zobaczcie, jakie fale są, straszne. Ratownicy non-stop, non-stop gwiżdżą. <laughs>
Te kurczaczki wyglądają smacznie.
No.
Kupuję to, bo oni to pakują w woreczek. Zobaczcie, można sobie wybrać, co się chce.
I na plażę.
Woreczek zapakowane i na plażę. Mogli wymienić. Ten kołacz? O, tu jest taki wypieczony, nie? Taki konkretny. Lody płoskie. 2,50. Tutaj często też mają powystawiane takie torty. Wszystkie tak smakowicie wyglądają. Tutaj przechodzimy teraz koło kantoru. Jest wymiana walut. Możecie sobie zobaczyć, z jakiego kraju, jak to wygląda. Tutaj jest akurat polski. Ale jeśli chodzi i skup, i sprzedaż, to jest tylko w tej chwili tutaj euro. Zobaczcie, spacerując sobie tutaj tak po prostu boczną uliczką, można sobie na przykład kupić kawę. Różne są ceny, jakieś espresso, taka na przykład 2,15 w przeliczeniu na polskie.
No. Ale są też tańsze, nie? 60, 70.
Zależy jakie, jak kto potrafi przeczytać, co to za
Tak. Po złoty 50 nawet kawa jest.
kawa, czy tam kakao, czy co tu jest napisane, bo my niestety absolutnie nie potrafimy się doczytać w tych ich napisach. Największym problemem dla nas jest tutaj rozczytanie tego wszystkiego, co oni.
No to jest podobne i do rosyjskiego, i do ukraińskiego, kurczę.
Trochę grecki.
Grecki, serbski. No to wszystko takie.
Trzeba by mieć inaczej. Jak oni mówią, to łatwiej jest nam ich zrozumieć, niż jak mielibyśmy przeczytać to, co oni napisali.
Tak, dokładnie.
Ciężko nam przeczytać te ich litery. Musielibyśmy korzystać z translatora.
Tam możesz pokazać ten napis.
A teraz schodzimy
I to nie wiem, czy to...
koło plaży. Tu widać są takie skałki. Tak sobie po prostu spacerujemy. Obojętnie gdzie, prawo, lewo. I gdzie nam się spodoba, tam idziemy.
Ale taki wiaterek chłodny, nie?
No, tutaj nie jesteśmy tak spoceni, jak to było w Turcji. Ale powiem Wam szczerze, że to jest niesamowite, że ujechaliśmy tylko parę kilometrów z Turcji tutaj do Bułgarii, tak, i tak się niesamowicie wszystko zmieniło.
200. No. Zmieniło.
Mnóstwo turystów, praktycznie zero wolnych parkingów. Nawet na płatnych parkingach wszystko jest pozajmowane.
Polaków tyle.
Mnóstwo Polaków, gdzie w Turcji praktycznie Polaków w takich miejscach poza oczywiście Alanią, Antalią nie było w ogóle.
No.
Miejsc parkingowych full, wszędzie darmowe parkingi. Można było się zatrzymywać na plaży, a to się tutaj wszystko zmieniło. Parę kilometrów ujechaliśmy i ogólnie mnóstwo ludzi, mnóstwo turystów, przeróżne rejestracje, nie tak jak w Turcji były praktycznie tylko tureckie.
Tutaj to nie jest tak łatwo. Idziemy tu.